Dzień dobry, proszę Państwa, w tej chwili trwają prace na ulicy Jana trzeciego Sobieskiego. Chyba wyraźnie widać, że praca wrze, wre intensywnie. Prace rozpoczęły się co prawda wczoraj, ale e, zgodnie z informacją przekazaną przez wykonawcę jeszcze, jeszcze w tym tygodniu prace mają być zakończone i na ulicy Sobieskiego pojawi się nowa nawierzchnia. W tej chwili widać, są położone z jednej strony już krawężniki, jest kładziony ściek przykrawężnikowy, a w weekend powinna pojawić się nowa masa bitumiczna. Prace są dość utrudnione dla wykonawcy. Tu wielki podziw i szacunek, że pod tak zwanym ruchem prace są wykonywane, ale jednocześnie tutaj wielki szacunek też i za cierpliwość i wyrozumiałość samych naszych użytkowników drogi, kierowców. Pozdrawiam serdecznie i do rychłego zobaczenia na tej nowej, pięknej ulicy Sobieskiego. Jeszcze w tym roku pojawi się również na niej chodnik. Do zobaczenia. Miłego dnia.